Cześć, witam Was wszystkich w nowym wywiadzie do szkolnej gazetki SOSAB News w nowym roku szkolnym. I dzisiaj moim gościem jest pani Iwona Czarnik.
Witam serdecznie.
Witamy serdecznie i zaczniemy od szybkich strzałów. Góry czy morze?
Góry.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Maliny czy truskawki?
Truskawki.
Pop czy rock?
Rock.
Róż czy bronzer?
Bronzer.
Lato czy zima?
Zima.
Makijaż szalony czy standardowy?
Szalony.
I słodkie czy słone?
Słodkie. No rzecz jasna.
Jak mam do pani pytanie, czego pani uczy?
W chwili obecnej.
W chwili obecnej czego pani uczy?
W chwili obecnej wizaż i stylizacja, chemia, także materiały fryzjerskie, no i jeszcze projektowanie, estetyka. To jest też w klasach fryzjerskich. Chemię uczę w różnych klasach.
I czy od zawsze chciała pani być nauczycielem wizażu?
Nie było to w planach, ale gdzieś tam po drodze zrodził się taki pomysł, bardziej inspirowałam się może sztuką, trochę modą, nawet bardziej niż trochę, trochę muzyką. No i gdzieś tam zawsze myślałam, że być może, że byłoby fajnie coś takiego stworzyć, żeby to się niosło, żeby ludzie mieli fun. No, a tak naprawdę to wydaje mi się, że to były kulisy pokazów mody i tam się najwięcej dzieje. Tam są właśnie całe serducho, wszystkiego tam się odbywa. Tam są fryzjerzy, tam są wizażyści, tam się dzieje coś naprawdę istotnego, tam są wszystkie emocje. I to było fajne. I dlatego to chciałam robić.
A kim chciała pani być, jak była pani młodsza?
<coughs> No tak.
Znaczy, oczywiście pani jest dalej młoda, ale tak bardziej w dzieciństwie.
<laughs> No. <laughs> Wiedziałam, że to kiedyś padnie. Nie, wiesz co, nie planowałam gdzieś tam jakiejś swojej drogi zawodowej w ogóle. Wtedy wszystko leciało, powiedzmy, na spontanie, wydarzało się mnóstwo rzeczy. Ja chodziłam akurat do liceum na profilu matematyczno-fizycznym byłam. W klasie takiej może ścisłowej, o jakimś takim ścisłym zabarwieniu, natomiast mocno artystycznej. Ja osobiście siedziałam na przykład z perkusistą, którego pozdrawiam, w jednej ławce 4 lata, więc trochę historii za nami. Ja nie zostałam perkusistą. <laughs> Jeszcze.
Jeszcze, a pani planuje coś z muzyką?
No nie, może jakąś terapię jakbym miała, to może akurat, ale zajmowaliśmy się, robiliśmy w zasadzie różne, wystawialiśmy sztuki, mieliśmy swoją rokotekę, swój zespół szkolny. Dużo działo się w klimacie takim mocno artystycznym, aczkolwiek w DNA naszym gdzieś tam te ścisłe przedmioty były mocno wpisane, co oczywiście się nie wyklucza, nawet pomaga.
Także gdzieś tam z tyłu te motywy stylizacyjne w momencie, kiedy nie było nic w zasadzie w sklepach, myśmy sobie gdzieś tam swój świat taki fajny, kolorowy stworzyli, no a później już poleciało. Akurat ukończyłam studia o kierunku ścisłym, ale także pedagogicznym, bo robiłam dwa kierunki jednocześnie.
A jak to w ogóle ta przygoda z modą? Bo też śledziłam panią na Instagramie i też tak mówię.
Tam mocno się nie aktualizuje, obecnie jakieś góry i niedźwiedzie się pojawiły i to fajnie.
No, ale jakaś moda tam się przerywa, więc jak to tam wygląda z tą modą?
Modą. Wiesz co, jak byłam właśnie chyba w takim wieku bardzo energetycznym jak ty, jak twój wiek, <laughs> no to zawsze marzyłam, myśmy wtedy nie mieli ani YouTube'a, ani w zasadzie kontaktu z jakimiś pokazami mody, ani w ogóle za bardzo ze światem zewnętrznym.
Tak?
Oczywiście była prasa i no i ja miałam gdzieś taką totalną zajawkę, gdzieś tam śledziłam jakąś konkretną modelkę, była to Linda Evangelista. Obecnie ona powraca po wielkiej przerwie, natomiast totalnie byłam zakręcona, do dzisiaj jestem jakimś psychofanem, chyba już zostałam. Natomiast i to było gdzieś tam coś, co absolutnie mnie absorbowało. Natomiast nie zrobiłam tego na studiach, tak? Chociaż też tak wiele szalonych rzeczy tam się wydarzyło. Natomiast nawet nie zrobiłam tego po studiach, bo zaczęłam uczyć w zasadzie chemii. No i tak mi się potoczyło życie, że się przeniosłam z jednego miejsca na drugie, bo ja nie pochodzę stąd, pochodzę z Podkarpacia, spod Przemyśla. Z Przemyśla właściwie. Z Przemyśla, jestem rodowitą przemyślanką. Czasami mam taki akcent trochę wschodni, więc tak to jest. No i tak naprawdę narodziło się gdzieś tam ten pomysł na tą stylizację, na wizaż. Właśnie tutaj, w Bielsku. Ja uczyłam też w szkołach policealnych, uczyłam całego panelu kosmetycznego. Ukończyłam też między innymi, ale to już mówiłam kiedyś w podcaście, ukończyłam tutaj szkołę, jestem absolwentem też ZDZ-u.
Pani tutaj chodziła do szkoły?
Tak, tak, nawet chodziłam tutaj do szkoły, ukończyłam szkołę policealną.
Oj, tego nie wiedziałam.
Oprócz tego jeszcze mam instruktora odnowy biologicznej, o czym pewnie nikt nie wie.
No, też myślę, że nikt nie wie.
<laughs> Ale tak to jest. Natomiast no stąd gdzieś tam, jak mówię o chemii, to się posiłkuję pewnymi biochemią i takimi ciekawostkami, które gdzieś tam w książce się nie pojawiają. Myślę, że to jest bardziej ciekawsze i takie na topie, jak chociażby dzisiejsza serotonina w pierwszej TN. Pozdrawiam pierwszą TN.
Także myślę, że fajnie będzie. <clears throat> No i to się właściwie, można powiedzieć, na tym takim etapie bielskim urodziło, gdzie się zafascynowałam wizażystami. Uczestniczyłam w wielu kongresach, również międzynarodowych, większość było w Polsce, ale na wykładach takich ciekawszych, miałam swoich, mam do dzisiaj. Gdzieś tam kontakt utrzymuję z takimi ludźmi, podziwiałam ich zwyczajnie, bo zachwycałam się tym, zresztą zachwycam się różnymi rzeczami, ale myślę, że z tego zachwytu się wiele rzeczy bierze. To jest jakiś tam ułamek sekundy i jest jakiś tam zachwyt, zajawka, później drążenia. Ale to niekoniecznie wizaż. Ostatnio się zachwyciłam, kiedy to było, znaczy ostatnio. Gdzieś koło wakacji oglądałam pokaz Dolce Gabbany i tam na tym pokazie świetna ścieżka dźwiękowa Anima i po prostu odjechałam. Jak zaczęłam drążyć, to już jestem totalnie zakręcona i tak spędziłam chyba cały dzień następny na grzebaniu w tym, także rewelacja. I tak potrafię grzebać sobie w tym, odgrzebywać, jak coś mnie, wiesz, kręci. Sam wizaż jako wizaż, no dobra, malowanie, gdzieś tam zmienianie sylwetek, dodawanie czegoś, no kreowanie generalnie jest fajny, ale jeżeli do tego właśnie jest przestrzeń, że zrobimy jakiś fajny show, dodamy na przykład muzyków, dodamy jakąś wizualną część, tak, jakiś, zrobimy w tle pokaz, jakąś animację, co mnie absolutnie kręci. Myślę, że jest to do zrobienia, bo o tym pomyślałam, więc jest to gdzieś w planach. No to i to tą, wiesz, tą całość artystyczną, ten przekaz, gdzie naprawdę jest na maksa wszystko, to jest fajne. Wizaż jest tylko częścią, jak chcę iść na maksa, tak? Idziemy do przodu.
Na maksa.
Na maksa. Max, pozdrawiam. <laughs>
Powiem pani, że jest tu strasznie ciepło.
Tak, ściągamy to gudu, słuchajcie.
Naprawdę strasznie ciepło tu jest, bo
O, nie mam teraz fryzury, kochani, więc może czerwona, co? Czerwona dzisiaj będzie na czerwono.
czerwona.
Czerwona doda troszkę energii.
Tak.
Okej, jest dobrze. Jest dobrze.
Wracając do tematu, woli pani uczyć chemii czy bardziej wizażu? Czy to jest bardziej na równi?
Zupełnie inna energia jest i zupełnie inny kontakt mam z osobami, do których gdzieś bardzo blisko podchodzę, że tak powiem, patrzę w oczy, tego się nie da uniknąć. Jest to takie zmniejszanie dystansu. Oczywiście jest to czasami niekomfortowe, no ale bez tego się nie da. Natomiast na chemii jest trochę inaczej, tym bardziej, że my eksperymentów tutaj w szkole nie przeprowadzamy. Nie byłoby nawet możliwości, mam pracownię, ale też mamy podstawową chemię, więc tutaj znaczne ograniczenia.
Zupełnie inny jest też no, odbiorca jakby. Mimo że ci sami uczniowie, ale idą już z nastawieniem, że uczymy się chemii, więc o artyzmie tam nie za wiele się dowiemy. Może być ciężko, może być nudno, może być książkowo. Cieszę się i takie mnie głosy dochodzą, że rzadko jest <laughs> książkowo i chyba nigdy nie jest nudno. Przynajmniej mam taką nadzieję. A nawet to wiem. <laughs>
Nie, u pani na lekcjach nigdy nie jest nudno, powiem tak.
Coś się zawsze wydarzy, gdzieś jakąś wycieczkę filozoficzną sobie zrobię. Więc jakbym miała wybrać chemia czy wizaż i stylizacja, no to wybieram wizaż, mimo wszystko.
A chemia zawsze była dla pani łatwa, czy były jakieś trudności zawsze z chemią?
Wiesz co, jakby była łatwa, pewnie bym tego nie wykonywała, dlatego że jak jest coś łatwe, to my bardzo mocno odpuszczamy.
Mhm.
A po prostu się nie rozwijamy, nie robimy tego kroku do przodu, nie wiesz, tej swojej strefy komfortu gdzieś nie przekraczamy, nie staramy się, odhaczamy, bo to nie wiąże się z naszym wysiłkiem, więc jakby podskórnie, wiesz, nie czujemy, że gdzieś jest jakiś rozwój. Czy mi szło łatwo? Pamiętam, w szkole nie miałam jakichś problemów, aczkolwiek wiesz, no to były inne czasy, myśmy wszyscy się uczyli. A gdy weekend był, to odpoczywaliśmy w swoim właściwym stylu.
No tak. A czy <laughs> są jakieś plany na konkursy w tym roku?
<laughs>
Bo w tamtym roku było dużo takich konkursów i wyszło fajnie.
Tak, Daria, bo sama byłaś świadkiem, zresztą był jeden, w zasadzie był jeden konkurs, który zrobiliśmy, można powiedzieć, zaangażowałam trochę tych ludzi, nie? Do tego, bo i tam jakiś występ się pojawił, wokalistka wystąpiła, Patty, tak, i chłopaki z nagraniówki coś tam montowali, pomagali, Max światła ogarnia w ogóle technicznie wszystko, całą tą ekipę. Nawet z logistyki konferencjer, też jury, które zaprosiłam, to były osoby, które w ogóle ich wcześniej nie znałam, ale generalnie stwierdziłam, czemu nie, pewnie trzeba iść po bandzie, trzeba się odważyć. No i mi nie odmówili. No i tak, wiesz, fajnie, fajnie, żeśmy jakiś tam złapali kontakt i myślę, że będziemy współpracować dalej, poszerzać będę to grono jury i iść i dalej, gdyż jest potencjał. Jest potencjał spory.
A była pani nauczycielem w innych szkołach, czy dopiero tutaj się zaczęła przygoda?
Tak, w wielu, bardzo wielu szkołach uczyłam. Ta liczba może przerazić, bo to było kilkanaście szkół, jest za mną.
A tutaj w Bielsku, czy też poza Bielskiem?
A w Bielsku jest sporo, łącznie ze szkołami dla dorosłych, szkoły policealne, szkoły gdzieś tam gimnazje i tak dalej, i tak dalej, całkiem duża liczba.
I też pani uczyła chemii tam?
Różnych przedmiotów uczyłam.
Jakich?
Chemia to oczywiście gdzieś tam. Tak jak mówiłam, na przykład coś takiego dietetyka zdarzyło mi się uczyć. Pracownia preparatów chemicznych robiliśmy sami, po prostu wytwarzaliśmy na zajęciach produkty takie kosmetyczne.
To pani to człowiek wielu talentów, widzę.
Nie wiem, może to jest jakiś przejaw, może to jest jakiś spektrum ADHD? <laughs> Nie, nie to, że się szybko nudzę, absolutnie nie, ale mnie dużo rzeczy tak powiedzmy inspiruje. Gdzieś tam nakręcam się dosyć mocno. Gdzieś poszukuję gdzieś tam swoich jakichś ścieżek rozwoju. Znaczy ja ich tak nie nazywam ścieżkami rozwoju, to się po prostu wydarza. No i gdzieś tam się zachwycam, wiesz, ja wszystkim generalnie się mogę zachwycić. Ostatnio uczeń gdzieś tam w ogóle go nie uczę w tej szkole. Myślałam, że go będę uczyć, ale no i rozmawiamy sobie przy kawomacie, gdzieś tam leje mi się kawa, no i on zaczyna coś tam mówić o gotowaniu, nie? Ja mówię, co mówisz? No to fajny przepis na kurczaka z brokułami, no rewelacja. No smuteczek, bo go nie uczę, no kurczę, akurat tej klasy nie uczę, więc <laughs> przepis zostanie przesłany, ale po prostu z takim błyskiem wokół o tym opowiadam, że ja mówię, matko, jakie to jest cudowne, po prostu taki, wiesz, taki, no czujesz tą energię drugiego człowieka i ją zabierasz, nie? I masz ją, i masz po prostu do bani dzień, bo zdarzają się takie dni.
No tak.
I sobie no nie, mam już, no to niosę dalej, niosę, no nie, częstujcie się, fajnie, fajnie jest. Jest niesamowite uczucie właśnie, jak widzisz, że gdzieś tam, no, jest ten kontakt, tak? Nie z każdym jest kontakt, to nie jest tak, że jest, wiecie, cud miód, no nie ma. Czasem nie ma fajerwerku, zwyczajnie.
No tak, no. A tak z innych pytań, pani też dużo muzyki słucha, z tego co wiem. Jakie są pani, no,
Dużo. Ostatnio za dużo słucham. Słuchajcie, jakieś w ogóle odjechane rzeczy zaczynam słuchać. <laughs>
ulubiony wokalista na przykład, coś takiego. Albo piosenka.
Wokalista. Dużo tych wokalistów. No ten ulubiony Freddie Mercury, no niestety gdzieś nam się skruszył już dawno.
Mhm.
To z moich czasów, tak? Myślę, że on by był nadal wieczny. <clears throat> Ostatnio nawet gdzieś jakieś Beyoncé mi się pojawiło, jakiś Jay-Z w ogóle klimaty mam. Nora En Pure, ja sobie tutaj zobaczę, dobra? Mogę tak zrobić? Bo ja, wiecie co, ja już tego tyle przewijam, że ja już sama nie wiem, co ja mam.
Boney M w Bielsku ostatnio było.
Jezus, nie. To nawet jak dla mnie jest za mocne, moi drodzy, nie jestem aż tak stara, wierzcie mi.
Nie była pani?
Znaczy nie, no szacun, nie? Ale ci, co występują, już nie są tak młodzi i nie ma już tej energii.
No, to jest prawda akurat, zgadzam się.
<laughs> Nie brałam udziału, przyznam się, bez bicia w tym, W Dniach Bielska. Jakoś nic mnie nie porwało, nie wiedzieć czemu, natomiast mieszkam niedaleko Błoni, naszych Grubsona słyszałam z balkonu. <laughs>
Darmowy koncert.
I wlot na spot był też fajny, bo DJ taki fajnie zakręcony chłopaczek gdzieś tam pod skocznią w Cygańskim Lesie odpalił niezłą imprezę, więc całkiem fajnie. Natomiast no i tak jak Grubson sobie leciał na Błoniach, to ja byłam na streamie akurat Męskiego Grania, więc na Zawiałów się skończyło, więc bo tam się burza rozpętała. Ale czekaj, no bo wróćmy, kontynuujmy wątek, co ja teraz tu mam. Mam Zawiałów oczywiście, Nora En Pure, Obłęd, jakiś Aiden Lloyd mi się tu pojawił, Tale of Us. No jest tego Zonderlingu mega dużo fajnych rzeczy.
Takie starsze przeważnie.
Nie wiem, czy one starsze, natomiast dobre. Dobre.
Natomiast dobre.
Dobre. Słuchajcie, strasznie różnie tutaj, bardzo różnie. No i też bardzo kibicuję naszym artystom z naszej szkoły. Wszystkim tym, których znam, znałam, wszystkich pozdrawiam i trzymam i śledzę. Tak trochę się boję czasami coś skomentować, żeby mnie nie podejrzewali jakiś w ogóle, wiecie, mobbing, jakiś psychofan, teacher, w ogóle <laughs> dramat.
Psychofan teacher.
<laughs> Ale bardzo, bardzo się cieszę, jak się młodzi wybijają, się rozwijają i ja przede wszystkim ja widzę to, tak?
A taka...
No, widzę, jaki jest postęp ucznia, którego mam w pierwszej klasie, a uda nam się jeszcze widzieć się w trzeciej, w czwartej, jakie są postępy też artystyczne ich.
No proszę panią, tutaj wszystko zaczyna się od pasji.
Ja bym powiedziała, że od pasji tak, ale też od takiego zachwytu, który gdzieś w sobie mamy i dajemy tym innym i żeby oni to zobaczyli.
Od takiej zajawki.
Że ja gdzieś tam powiem, bo ale no mega, mega fajną rzecz zrobiłeś, jest fajnie i wiecie, jak to dodaje skrzydeł.
Mhm.
To jest tak, robi ci ktoś dzień, tak? No. To może być jakaś błaha rzecz, nie wiem, nawet czasami coś takiego fajna koszulka, nie, ja też taką chcę.
No, coś takiego.
<laughs> I to leci, nie? I takie skrzydełka fajne rosną, nie? Nie podcinamy skrzydeł, absolutnie.
<laughs> A taka najbardziej szalona rzecz w tej szkole, co się wydarzyła? U pani na przykład?
W tej szkole nie, ale mogę wam powiedzieć, co ja zrobiłam na studiach.
Słuchamy, słuchamy panią.
Nie wiem, mogę dwie rzeczy wybrać, mam... No dobra, pamiętam, koncert, muzycznie czy nie muzycznie? <laughs> A tutaj dużo zdradzam, ale dobra.
No może być to i to w sumie. No,
Nie no, to i to tak nie ma w życiu. W życiu trzeba sobie coś wybrać.
no dobra, muzycznie. Niech będzie muzycznie.
Muzycznie, dobra.
Na Błoniach Krakowskich, wszyscy wiedzą, gdzie to jest. Ja studiowałam na Akademii Górniczo-Hutniczej i było akurat takie dni studenckie, juwenalia, dużo się działo, jakieś koncerty, w ogóle nie było pogody. Było strasznie, było to po kolana, autentycznie. Myśmy się wszyscy tym błotem w pewnym momencie zaczęli rzucać, masakra, i nie, oczy mi tylko było widać, tak? Mieliśmy wrócić, deszcz, wiesz, przestał padać, my z tym błotem mieliśmy się dostać do akademika, więc taka przyszłam, mam nawet zdjęcie. Stoję pod swoim pokojem, masakra, cała w błocie. Rozumiecie, to po prostu nie było miejsca. Zresztą tak połowa akademika wyglądało, więc, ale to było, no tak, odjechałam. Fajnie, ale jest co wspominać.
No tak, wspomnienia są najlepsze.
Oczywiście nie było telefonów takich, które zdjęcia robią. <laughs>
A przechodząc do pytań z Instagramu, też daliśmy relację.
Aha.
Było pytanie, dlaczego postanowiła Pani pracować w naszej szkole. Trochę je zmienimy i zadam Pani pytanie, dlaczego chce nadal Pani pracować w naszej szkole?
To jest bardzo, bardzo dobra zmiana. Dlatego, że tutaj mam przede wszystkim fajne możliwości. Takie, o jakich kiedyś marzyłam. Gdzieś tam człowiek marzy, bo fajnie było mieć jedno stanowisko gdzieś wizażowe, może dwa. No dobra, mam 7. Mam 7 stanowisk, jest nieźle. A teraz mam <laughs> nawet nowy ekran. <laughs> Jest wszystko, jest projektor, nowe lampy. Oczywiście idziemy dalej, bo będzie więcej. Jeszcze może jakąś kanapę i filmy będziemy odpalać na weekendy, ale to się da zrobić.
No.
Myślę, bo już o tym, wiecie, gdzieś tam się to urodziło, kino tak.
Kino domowe.
To może pójść w złą stronę, więc nad tym się trzeba zastanowić.
Mhm.
<laughs>
A tak ciekawości, ile lat Pani już uczy w tej szkole?
Z przerwami czy bez?
Nie, bez przerw, tak.
Bez.
Całkiem.
Oj. Wcześniej uczyłam, dużo, dużo, dużo wcześniej, jeszcze na starym budynku, chyba 5 lat. To wykładałam właśnie na kierunkach i fryzjerskich, i policealnych. Tam były takie przedmioty z panelu chemiczno-biologiczno, takie klimaty. Potem przerwa, przeszłam do innej szkoły i powróciłam i teraz jest chyba 6. rok.
To długo.
Tak. Znaczy, no, 10 jak nic, może być więcej.
No.
Mogłam gdzieś jakąś obsuwę zrobić. No.
A następne pytanie też z Instagrama. Jakie zna Pani języki?
No niestety tylko jeszcze oprócz polskiego narodowego dwa, rosyjski i angielski.
Po rosyjsku Pani gawari.
Da, говорю.
No.
Jeszcze ty chociaż. <laughs>
Ja rosyjski, ja już wolę angielski, także nie ma co w ogóle.
Ты понимаешь немножко?
No, ja.
Понимаешь? <laughs>
<laughs> Da, i tyle wiem. Jak ocenia Pani swoją klasę pierwszą ATL? To też jest pytanie z Instagrama.
Oceny to jest taka rzecz, którą ja gdzieś dokonuję dopiero na samym końcu. Natomiast ja ją odbieram. Fajnie. Fajne crazy ludziki, bardzo, bardzo fajni.
Crazy ludzi.
Sami coś proponują w ogóle takiego odjechanego, co ja to miałam zaproponować, przecież ja, a oni mi tutaj tak już jakieś 3-4 propozycje, bardzo, bardzo na plus. Bardzo.
No i super.
Zobaczymy.
Zobaczymy, co to będzie w tym roku.
Zobaczymy, może być top of the top.
Może być to. A taka najlepsza klasa, z którą Pani pracuje, czy nie da się wybrać?
Ogień. Nie mogę tego powiedzieć.
Może czwarta ATL, czy może nie?
<laughs> Aha.
<laughs>
<laughs> Zielone ludziki, tak?
No. Nie no, zostawimy to w tajemnicy. Ale na ten moment, no to w sumie by było tyle. Ja dziękuję Pani bardzo za wywiad, bo było naprawdę crazy. No i co? No i ja Was zapraszam do oglądania naszych wywiadów, do śledzenia gazetki.
Dziękuję.
No i w sumie to tyle. Dziękujemy.
Dziękujemy.